Dziś na pabianickim rynku prasy lokalnej ukazało się nowe wydawnictwo pod tytułem Życie Pabianic. trzynastego maja podczas piątej sesji Młodzieżowego Sejmiku Miasta Pabianic młodzi radni wyzwali na pojedynek urzędników z ratusza. W dniu dzisiejszym w sali widowiskowej M O K u odbyło się sympozjum poświęcone pięćdziesiątej piątej rocznicy likwidacji getta żydowskiego w Pabianicach. Informacje Kultura Sport, Krzysztof Hile, dzień dobry. Od dziś na rynku pabianickiej prasy lokalnej ukazują się dwa tytuły prasowe. Z tego powodu mieszkańcy miasta i okolic ponownie mają okazję zapoznać się z najświeższymi informacjami prasowymi nie dwa, a trzy razy w tygodniu. We wtorek i piątek ukazuje się Nowe Życie Pabianic, w każdy czwartek wychodzić będzie Życie Pabianic. Wszystkich, którzy pragną bliżej poznać redakcję Nowej Gazety, zapraszamy tuż po Iksie na reportaż Topu. trzynastego maja odbyła się piąta sesja Młodzieżowego Sejmiku Miasta Pabianic. W sesji udział wzięli zaproszeni goście, przewodniczący Rady Miasta Leszek Maliński, naczelnik Wydziału Infrastruktury Krystyna Rędecka oraz Alicja Dopart z Towarzystwa Przyjaciół Pabianic. Pośród wielu punktów porządku obrad były między innymi przygotowania do obchodów Dni Pabianic oraz Dnia Dziecka. Rajd Pabianicki, taką nazwę nadano imprezie, którą młodzież z Sejmiku chce zorganizować w ramach jubileuszowych dwudziestych Dni Pabianic.
Rajd odbędzie się dwudziestego trzeciego maja o godzinie dziesiątej. Start w Pawlikowicach, przystanek autobusowy, meta Lasek Miejski. Tematyka historia Pabianic i ekologia. Przewidziane są e, atrakcje, niespodzianki dla uczestników oraz na zakończenie imprezy ognisko z kiełbaskami.
Na ręce przedstawicieli urzędników z ratusza młodzi radni przekazali wyzwanie do walki. Nie będzie to walka wręcz, a mecz rozegrany pomiędzy reprezentacją Młodzieżowego Sejmiku a drużyną radnych i urzędników miasta Pabianic. Młodzież zaproponowała mecz w piłkę nożną bądź w koszykówkę, lecz zachowując tradycję wyzywających do pojedynku, ostateczny wybór dyscypliny pozostawiła seniorom. Mecz ma zostać rozegrany w ramach obchodów Międzynarodowego Dnia Dziecka.
Będzie to mecz w siatkówkę, odbędzie się on trzydziestego pierwszego maja na hali Włókniarza. Mamy tylko jedno takie zastrzeżenie, aby w tym meczu nie brały udział, nie brała udziału służba miejska.
Mecz w siatkówkę to tylko jedna z imprez w ramach obchodów Dnia Dziecka.
W ramach obchodów Dnia Dziecka jeszcze przygotowaliśmy wielką kwestę pod tytułem Pabianice Dzieciom. Od dwudziestego trzeciego do pierwszego czerwca będziecie Państwo widzieli na mieście ludzi z puszkami. Przy wszystkich naszych imprezach będą zbierane pieniądze dla dofinansowania wypoczynku i obiadów dla dzieci najuboższych. Poza tym zapraszam bardzo serdecznie pierwszego czerwca na Mosir, na Lewityn. Będzie wielka impreza, wielki piknik, spartakiada dla dzieci występy zespołów.
W dniu dzisiejszym w sali widowiskowej Miejskiego Ośrodka Kultury odbyło się sympozjum poświęcone pięćdziesiątej piątej rocznicy likwidacji getta żydowskiego w Pabianicach. Organizatorem sympozjum była Okręgowa Komisja Badania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu Instytut Pamięci Narodowej w Łodzi. W roli gospodarza wystąpił zastępca prezydenta miasta Paweł Winiarski, który dokonał otwarcia sympozjum, przywitał również przybyłych gości oraz publiczność, wśród której dominowała młodzież pabianickich szkół średnich. Słowo wstępne wygłosił zastępca przewodniczącego Okręgowej Komisji, prokurator wojewódzki w Łodzi, magister Alfred Tuczek. Polityka eksterminacyjna wobec Żydów w Łódzkiem w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do czterdziestego drugiego to temat referatu magistra Juliana Baranowskiego, członka Okręgowej Komisji. W kolejnych wystąpieniach poruszono temat getta żydowskiego w Pabianicach, które w latach okupacji znajdowało się w kwadracie ulic Piotra Skargi, Buźniczna, Konstantynowska, Konopna, Garncarska, Batorego. Zaprezentowano również dorobek i zadania Okręgowej Komisji Badania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu w Łodzi.
Chciałbym, żebyście na wstępie mieli tą świadomość, że w tym miejscu, tu, na tej sali, gdzie dzisiaj wygodnie siedzicie w miękkich fotelach, we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zorganizowano pierwszy w Pabianicach obóz przejściowy w dawnym kinie Zachęta, bowiem ten budynek to był budynek kina Zachęta.
Po sympozjum złożono kwiaty pod tablicą pamiątkową na ulicy Buźnicznej. Kolejny konkurs matematyczny odbył się tym razem w szkole podstawowej numer dwa. W konkursie wzięli udział uczniowie klas trzecich szkół podstawowych z terenu naszego miasta. Organizację wzięła na swe barki Szkoła Podstawowa numer dwa. Zadania konkursowe przygotowała pani Sabina Krac, nauczyciel metodyk nauczania początkowego.
No moim zdaniem głównym celem to jest rozwijanie zamiłowań uczniów do matematyki. Też, żeby uczniowie mogli się z poszczególnych szkół sprawdzić swoje wiadomości, jak mają opanowane. A jeszcze najważniejszym może celem, żeby uczniowie przyzwyczaili się do typu takich sprawdzianów, które mogą owocować w starszych klasach szkoły podstawowej i w szkole średniej i będą na pewno mieli łatwiej na konkursach wojewódzkich.
Uczestnicy konkursu zostali wyłonieni spośród najlepszych uczniów poszczególnych klas. Na rozwiązanie zadań konkursowych przewidziano jedną godzinę. Niektórzy uczniowie oddawali swe prace już po upływie połowy regulaminowego czasu. W trakcie oczekiwania na werdykt młodzi uczestnicy umilali sobie czas oglądaniem bajek. Z niecierpliwością na werdykt oczekiwali natomiast nauczyciele i rodzice młodych matematyków.
Na pewno jest to przeżycie dla mnie ogromne, bo to jest pierwsza olimpiada mojego syna, prawda? Ale Ja wierzyłam w niego i wierzę i niezależnie od wyników uważam, że jest dobry.
Pierwsze miejsce w konkursie zdobył Piotr Nita, uczeń Szkoły Podstawowej numer dwa, drugie Joanna Michajlesku ze Szkoły Podstawowej numer piętnaście, a trzecie Michał Szymak ze Szkoły Podstawowej numer trzy. Ilustrowana Encyklopedia Popularna, Popularna Encyklopedia Nauki oraz Nowy Słownik Ortograficzny to nagrody wręczone najlepszej trójce. Wszystkim pozostałym uczestnikom konkursu wręczono pamiątkowe dyplomy i słodycze.
Drosiak, Szkoła Podstawowa numer szesnaście.
Jeszcze dziesięć dni pozostało do ogólnokrajowego referendum konstytucyjnego. Przekazuję Wam Konstytucję Rzeczypospolitej Polskiej, najwyższą kartę praw i obowiązków obywatelskich, świadectwo suwerenności i niezawisłości państwa polskiego. Te słowa kierowane do wszystkich Polaków przez Aleksandra Kwaśniewskiego, prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, umieszczono na pierwszej stronie projektu nowej konstytucji, którą już wszyscy pabianiczanie znaleźli w swoich skrzynkach pocztowych. Na antenie telewizji publicznej emitowane są audycje Państwowej Komisji Wyborczej, w których zaproszeni goście wypowiadają się za i przeciw projektowi konstytucji. Mając już nową konstytucję w ręku, każdy może zapoznać się z jej trzynastoma rozdziałami, na które składają się dwieście czterdzieści trzy artykuły i zgodnie z sumieniem i własną wolą dwudziestego piątego maja wyrazić opinię na temat wejścia jej w życie. Pomocą w podjęciu decyzji może być również książka Wiktora Osiatyńskiego, której druk zakończono wczoraj w pabianickiej drukarni. W pozycji wydanej nakładem wydawnictwa szkolne i pedagogiczne czytamy między innymi: Konstytucja będzie środkiem ochrony dopiero wówczas, gdy stanie się narzędziem używanym w codziennym życiu. Dzięki niej będziemy mogli zmniejszyć wagę przywiązywaną od stuleci do nieco już nam ciążącej kultury bezkompromisowości, rygoryzmu i potępień, a zwiększyć rolę odległej od naszych doświadczeń kultury prawnej, kultury kompromisów i poszukiwania rozwiązań, współdziałania i tolerowania innych, nawet jeśli nie wierzą w to samo co my, kultury reguł, które pozwalają ludziom współżyć ze sobą, a nie tylko pryncypiów, które ludzi dzielą. Wczoraj w Miejskim Ośrodku Kultury odbyły się eliminacje miejskie wojewódzkiego konkursu recytatorskiego dla dzieci pod hasłem Świerszczykowe Wierszyki dziewięćdziesiąt siedem. Konkurs ten już od kilku lat organizowany jest przez Ośrodek Artystyczny Łódzkiego Domu Kultury, a eliminacje miejskie przygotował Miejski Ośrodek Kultury. Do przeglądu zgłosiło się ogółem osiemdziesięciu dziewięciu uczestników, w tym czterdziestu jeden przedszkolaków z trzynastu placówek i czterdziestu ośmiu uczniów z ośmiu szkół podstawowych. Dominowały wiersze Brzechwy i Tuwima, Nastraganie, Spóźniony Słowik, Samochwała i oczywiście Pan Hilary.
Zadziwiająca była różnorodność indywidualnych interpretacji tak powszechnie znanych wierszy.
Jeśli chodzi o poziom, jaki dzieci reprezentują, to tutaj zauważyłam, że nie zależy to od wieku absolutnie, a raczej od y, przedszkola lub szkoły, w którym, y, w której dzieci się znajdują, od placówki, w której się wychowują.
Prawdziwie dojrzałym kunsztem recytatorskim zaskoczyła wszystkich dziewięcioletnia Maria Śnieg ze szkoły podstawowej numer trzy, która zaprezentowała wiersz o Grzesiu Kłamczuszku i jego cioci.
Wrzuciłem, ciociu miła. Nie kłamiesz, Grzesiu? Lepiej przyznaj się, kochanie.
Jury w składzie Maria Sowińska, aktorka teatru Lalek Arlekin, Mariola Wiktor, dziennikarka Dziennika Łódzkiego i Sławomir Sałada, inspektor infrastruktury społecznej Urzędu Miasta Pabianic, zakwalifikowało ogółem siedemnastu uczestników. Wszystkie dzieci biorące udział w konkursie otrzymały nagrody książkowe ufundowane przez Miejski Ośrodek Kultury. Finał tego konkursu odbędzie się pierwszego czerwca o godzinie dziesiątej w Łódzkim Domu Kultury. W związku z licznymi telefonami od Państwa, jakie napływały do naszej redakcji, a dotyczyły odbioru stacji telewizji Polsat, postanowiliśmy dowiedzieć się, jakie są przyczyny nieprawidłowego odbioru. Jak dowiedzieliśmy się od operatora Gosat Serwis, oddział Pabianice, dyrektora Mirosława Kacprzaka, w chwili uruchomienia Polsat dwa pojawiła się zapowiedź częściowego kodowania przekazu satelitarnego Polsatu. Od kilku tygodni w godzinach nocnych trwały próby emisji kodowanych. Efekty dekodowania programu dla nadajnika naziemnego w Łodzi były wysoce niezadowalające. Mimo to w poniedziałek dziewiętnastego maja uruchomiono kodowanie na filmie o godzinie dwudziestej. Zmusiło to operatorów sieci do zmiany źródła sygnału dla głowicy telewizji kablowej i przejście na gorszej jakości odbiór naziemny, zakłócony dodatkowo produktami dekodowania w postaci poziomych pasów. W dniu wczorajszym nastąpił zanik emisji naziemnej i konieczność powrotu do odbioru satelitarnego. W ten sposób Gosat Serwis zmuszony był zainstalować dwa zestawy odbiorcze dla jednego programu i mamy nadzieję, że zapewni to ciągłość nadawania Polsatu. Inną kwestią, mówi dyrektor Mirosław Kacprzak, jest poprawność dekodowania zależna od poczynań nadawcy. Biorąc pod uwagę doświadczenia ostatnich dni, możemy spodziewać się jeszcze wielu dodatkowych atrakcji autorstwa służb technicznych Polsatu. Ponieważ włączenie kodowania likwiduje również emisję teletekstu z adresami serwisów Polsatu, pozostanie Państwu tylko składanie reklamacji na poczynania nadawcy do operatora sieci kablowej. Mimo wszystko życzymy dobrego odbioru. W dniu dzisiejszym w Parku trzeciego Maja w Łodzi na obiektach Klubu Sportowego Łodzianka rozegrana została jedenasta Olimpiada Lekkoatletyczna Szkół Specjalnych Województwa Łódzkiego. W tej imprezie udział wzięli również uczniowie naszej szkoły specjalnej, którzy startowali ze zmiennym szczęściem. Jednak samo uczestnictwo w olimpiadzie stanowiło dla nich ogromną frajdę i satysfakcję. Impreza przeprowadzona została z wielką pompą.
Pracuje się z nimi bardzo dobrze, bo są bardzo zainteresowani sportem, wynikami, zwłaszcza tymi wymiernymi takimi, gdzie można wiedzieć, kto dalej skoczył, kto wyżej i kto szybciej przebiegł. Praca jest naprawdę miła i wydaje mi się, że odnosi dobre wyniki, jeżeli chodzi o rehabilitację. To znaczy, mimo że te dzieci, tak jak widać przecież, nie wyglądają bardzo no, wizualnie upośledzone, jednak to upośledzenie jest, bo nie znalazłyby się u nas w szkole.
Mimo dużego upału, który dochodził do trzydziestu ośmiu stopni, wszyscy z wielkim zaangażowaniem brali udział w poszczególnych dyscyplinach, a licznie zgromadzona publiczność dopingowała swoim zawodnikom. Młodzieżowy Dom Kultury zaprasza wszystkich, którzy złożyli pracę w konkursie plastycznym pod tytułem Moi Przyjaciele, spotkanie na kartkach książek Walta Disneya, na spotkanie podsumowujące konkurs połączone z wręczeniem nagród i wystawą prac. Impreza odbędzie się w ramach zbliżających się dwudziestych Dni Pabianic dwudziestego trzeciego maja o godzinie siedemnastej, oczywiście w Młodzieżowym Domu Kultury. Zapraszamy wszystkich chętnych pabianiczan. Aktualnie na pabianickich kortach toczą boje tenisiści w ramach ogólnopolskiego turnieju klasyfikacyjnego Grupy B. Kolejną imprezą sportową będzie mecz piłki nożnej Ligi Międzyokręgowej pomiędzy Włókniarzem Trzy Korony a L K S-em Nerpot Dębice. Mecz rozpoczyna się o godzinie szesnastej trzydzieści w najbliższą sobotę na stadionie Włókniarza, na który kibiców serdecznie zapraszamy. W dzisiejszym I K S-ie informacji na tyle. Dziękuję Państwu. Do widzenia.